Cześć, tu Borg, RetroGralnia, witam Was serdecznie. A dzisiaj będę brał udział w drugim turnieju retro gier przygotowanym przez kanał Retro Strefa. Przygotowanym przez kanał Retro Strefa. Zostałem nominowany i postanowiłem zagrać. Prawdę mówiąc, jeśli chodzi o poprzednią edycję, też zostałem nominowany przez K R G, tylko wtedy, zanim nagrałem swój filmik, to już niestety skończył się turniej, bo czasami niestety mam mało czasu i takie dodatkowe zabawy jak turnieje retro gdzieś mi tam umykają, ale tym razem postanowiłem nagrać filmik. Przyznam się, że do nagrania tego filmiku trochę mnie przekonał Penchard, za co mu dziękuję. I w co będziemy grali? Będziemy grali w trzy gry amigowe, w R-Type'a, bardzo trudną gierkę, w Ricka Dangerousa, jeszcze trudniejszą gierkę i w Pinball Fantasies? Muszę aż sprawdzić. Tak, dokładnie, Pinball Fantasies, trzy amigowe gierki, z czego dwie absurdalnie trudne i do grania na pamięć. E, także już możecie spodziewać się, jak mi tutaj pójdzie. Ale co? E, igrzyska są, trzeba zabawić publiczność. Także do grania. Na pierwszy ogień idzie R-Type. Chyba nie będziemy oszukiwać. Problemem tego typu zabaw jest to, że człowiek nigdy nie ma gotowego sprzętu. Żeby ten joy był dobry. Bo jak nie, no to będę musiał szukać jakiegoś sensownego. Okej, wydaje się być w miarę okej. Kurde, uciekł mi jeden.
Aj! Teraz tylko wpaść w dobrą dziurkę. Ajej. Nie no, kurde! A! Dobra, dobra. Nie jest źle. Aj! Miałem szczęście. Kurde! No. I poszło. No. To by było na tyle, jeśli chodzi o, e, o R-Type'a. dwadzieścia pięć tysięcy. No to teraz Rick Dangerous. Bez oszukiwania. Zobaczymy, jak to pójdzie. No może Fire. Ech, to będzie szybka akcja. Nie jestem M F X-em, żeby pamiętać na, <laughs> pamiętać na pamięć, jak się w Ricka gra. Zobaczymy, co z tego będzie. Okej, tam jest plujka. Wolę nie ryzykować. Tutaj tak samo nie ma co, nie ma co ryzykować. Lepiej sobie po prostu postrzelać do tych ziomków. Okej, tutaj już nie pamiętam, czy schodziło pierwszym, czy drugim. Chyba drugim. Tak jest. Teraz się rodzi pytanie, skaczemy w lewo czy w prawo? Dobra, w lewo. Tutaj? W dół? Dobra. Tutaj? Dobra, jeszcze pamiętam, tam jest plujka. Okej, tutaj musimy poczekać na wszystkich, jak zajdą. Na tego lepiej też poczekać. O kurde, ja już nie mam już broni. Nie no, mam pistolet, nie wiem dlaczego on nie zadziałał. Idź ziomuś stąd. Idź mi stąd. Chciałbym go jeszcze, kurde, pokonać, tak? A tam na górze jest plujka. Warto tutaj zdobyć punkcik. Czemu mi ten pistolet nie działa? Coś mi się... Czemu pistolet nie działa?
Chyba mi się amunicja skończyła na pistolety, zostały mi tylko te, tak? Zostały mi tylko granaty. Bez sensu, kurde, straciłem całą amunicję. Ech, tutaj teoretycznie mógłbym zdobyć tę e, amunicję, ale mogę wtedy się na ziomka nadziać. Trochę strach. Dobra, udało się. Ale ja w tą grę dawno nie grałem, a na Amidze to w ogóle nie grałem, bo jednak grałem na Komodorku. I co, w lewo? Uff, w lewo. A teraz? Tam nie zdążyłem. Okej, tu jest nietoperek. Jeszcze on tu jeszcze wróci. Dobra, tutaj trzeba zeskoczyć tak. No i nie żyje. trzy tysiące osiemset czterdzieści. E, trzeba było tam paść na ryj, że tak powiem, albo od razu iść w prawo. Ale cóż mogę powiedzieć. Nie pamięta człowiek takich rzeczy. Tutaj się obawiam, że osoby, które są fanami tych gier, to im trochę lepiej pójdzie. Pinball to też nie moja bajka. Jej, extra memory located. Kogo by tutaj nominować? Kogo by tutaj nominować? No dobra. Załadowało się było. Lecimy. Tu są te? Dobra. Nie znam tego stołu zupełnie. Ale by było. Dobra, dobra. Aj! No niestety to nie moja wina. Kulko, chodź. Nie, nie. Na sam koniuszek. Ślicznie.
O kurde, niewiele brakowało. Ślicznie gdzieś mi wpadło. Dobra, dobra. Gdzieś poleciało. Kurde, nie złapałem. Znowu. Uuu, tu niewiele brakowało. Aj, znowu. Kaj, kulkę szlak trafił. Dwie minuty. Kurde. No nie wypadaj mi tam. Szajse. Dobra, dobra, dobra. No! To się postarałem, co nie? No nie no, high score, high score. Ślicznie. Ale ile? dwa miliony trzysta trzydzieści trzy tysiące zero dziewięćdziesiąt. I to by było na tyle, jeśli chodzi o drugi turniej retro gier. Kogo ja mogę tutaj nominować? Myślę, że nominuję dwie osoby. Kuchnię pełną naparzanek, prawdziwego amigowca, który na pewno sobie o wiele lepiej ode mnie poradzi w te jakże amigowe gierki, oraz Damiana Gracza. On bardziej jest fanem Segi, ale myślę, że sobie też na Amidze jakoś poradzi. No mi poszło, jak widzieliście, wyniki jeszcze zostawiłem w opisie filmiku i mam <laughs> nadzieję, że bawiliście się przy moim lamieniu dobrze. Trzymajcie się, pozdrawiam, Borg Retrogralnia.